W dzisiejszym wydaniu wiadomości zobaczymy między innymi: Rosja naruszyła teren NATO, Polska ostro reaguje, potężny atak na Kijów, jeden z największych od początku wojny, Trump uderza w Europę, eskalacja wojny handlowej. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. W jednym z ostatnich odcinków informowaliśmy o niebezpiecznym incydencie na Bałtyku, gdzie polskie służby wykryły podejrzane zachowanie rosyjskiego statku z tak zwanej floty cieni. Dalej jeden z rosyjskich dowódców oskarżył Polaków o udział w inwazji najemników na Rosję, natomiast teraz doszło do kolejnej eskalacji, znów w rejonie Morza Bałtyckiego, gdzie Polska wysłała swoje myśliwce.
Wczoraj w godzinach wieczornych dowództwo operacyjne połączone dla sił natowskich w Europie wydało polecenie przechwycenia przez polskie pary, przez polską parę dyżurną samolotu Su dwadzieścia cztery Federacji Rosyjskiej. Samolot Su dwadzieścia cztery Federacji Rosyjskiej wykonywał niebezpieczne manewry. Nasza para dyżurna zlokalizowała go, przechwyciła i skutecznie odstraszyła. Te manewry wykonywane przez samolot rosyjski pokazują, jakie są intencje tego, tego działania, że to nie jest działanie przypadkowe, tylko jest to działanie intencjonalne.
Przed Rosją na Bałtyku ostrzegał też fiński minister obrony. Rosja jest nie tylko obecna na morzu i w powietrzu, a także rozbudowuje infrastrukturę wojskową za fińską wschodnią granicą. Rosja zawsze demonstrowała silną obecność wojskową. To nie jest nic nowego. Nowością jest jednak to, że Rosja chroni tankowce należące do jej floty cieni na wąskich przejściach przez Zatokę Fińską, mówił Antti Häkkänen. Co więcej, fińskie władze poinformowały o możliwym naruszeniu przestrzeni powietrznej przez dwa rosyjskie samoloty wojskowe nad Zatoką Fińską w rejonie Porvoo, położonym kilkadziesiąt kilometrów na wschód od Helsinek, a wspomniany minister określił incydent jako poważną sprawę, która jest obecnie szczegółowo badana. Dalej do ochrony północy wezwał też szef NATO Mark Rutte, który spotkał się z premierem Norwegii.
And this is under the leadership of countries like Norway, but also the other six high north countries.
Dzieje się to pod przewodnictwem krajów takich jak Norwegia, ale także pozostałych sześciu krajów Dalekiej Północy.
So this includes Iceland and of course Canada and U S, but also Finland, Sweden, Denmark.
Obejmuje to Islandię, oczywiście Kanadę, U S A, Finlandię, Szwecję, Danię.
Uh, they are all working together, and NATO gets more and more involved.
Wszystkie te kraje współpracują ze sobą, a NATO coraz bardziej się angażuje.
And for example, NATO is increasing focus on the high north through improved situation awareness, uh, reinforcement, improved capabilities, uh, revised command and control arrangements, increased exercises and training.
Na przykład NATO coraz bardziej koncentruje się na Dalekiej Północy poprzez poprawę świadomości, wzmocnienie ulepszone zdolności, zmienione ustalenia dotyczące dowodzenia i kontroli, zintensyfikowanie ćwiczenia i szkolenia.
So on all these issues, we will, as NATO, this is really a change from five to ten years ago, get more and more involved.
Tak więc we wszystkich tych kwestiach jest to naprawdę zmiana w porównaniu z sytuacją sprzed pięciu do dziesięciu lat. Będziemy angażować się coraz bardziej.
Of course, the countries themselves working together, but also making sure we embed that, uh, in a common NATO approach.
Oczywiście same państwa współpracują ze sobą, ale także upewniając się, że usztacamy się we wspólnym podejściu NATO. I jest w tym naprawdę duże poparcie.
And, and there is really a large-scale support for this.
Wkrótce omówimy te kwestie z ambasadorami w Brukseli i będziemy ją kontynuować.
We will discuss this soon, uh, with the ambassadors in Brussels and taking this forward.
W tle rzekomych negocjacji pokojowych wczoraj rano Rosja dokonała kolejnego zmasowanego ataku na Kijów, w wyniku którego, jak informują służby, ucierpiało wiele osób. W nocy Rosja wystrzeliła w kierunku Kijowa dziesiątki dronów bojowych i pocisków balistycznych w ramach jednej z największych połączonych operacji powietrznych. W wyniku ataku uszkodzonych zostało kilka budynków mieszkalnych, a co najmniej czternaście osób zostało rannych, donosi agencja Reuters. Co więcej, ukraińskie siły powietrzne poinformowały, że w nocy Rosja wystrzeliła czternaście pocisków balistycznych w kierunku celów na terenie Ukrainy i wysłała dwieście pięćdziesiąt dronów dalekiego zasięgu, których głównym celem był Kijów. Następnie burmistrz Kijowa Witalij Kliczko powiedział, że fragmenty jednego z dronów uderzyły w najwyższe piętro budynku mieszkalnego w dzielnicy Solomiński na zachodnim brzegu Dniepru, który dzieli miasto na dwie części. W okolicy płonął jeden budynek mieszkalny i jeden niemieszkalny, powiedział Kliczko. Dalej swój komunikat przekazał szef lokalnej administracji wojskowej Timur Tkaczenko. Pożar wybuchł również na dwóch piętrach budynku mieszkalnego w dzielnicy Dniprowski na przeciwległym brzegu, powiedział urzędnik. Co ciekawe, agencja Reuters wskazuje także, że atak ten był odpowiedzią na niedawne ukraińskie ataki na Rosję. Nocne ataki nastąpiły po kilku dniach ukraińskich ataków dronów, około ośmiuset na cele w Rosji, w tym w stolicy w Moskwie, donosi agencja. Podobnie twierdzi też jeden z niemieckich korespondentów w stolicy Ukrainy, który podczas wypowiedzi dla zachodnich mediów stwierdził, iż to, co stało się wczoraj nad ranem w Kijowie, to nic innego jak akt zemsty Putina.
Wir dürfen ja nicht vergessen, dass die Ukrainer in den vergangenen achtundvierzig Stunden, vielleicht war es sogar etwas länger, massiv Russland angegriffen haben mit ihren Drohnen.
Nie możemy zapominać, że Ukraińcy masowo zaatakowali Rosję swoimi dronami w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin, a może nawet więcej. Masowo zaatakowali Rosję swoimi dronami, a cała sprawa była niezwykle bolesna dla Rosjan, niezwykle problematyczna.
Und das Ganze war für die Russen äußerst schmerzhaft, äußerst problematisch, großer wirtschaftlicher Schaden, weil auch die Moskauer Flughäfen zum Teil lahmgelegt waren.
Ponieśli wielkie straty ekonomiczne, ponieważ moskiewskie lotniska również zostały częściowo sparaliżowane.
Und das ist jetzt nichts anderes in meinen Augen als Vergeltung, als Rache, was passiert ist.
I w moich oczach to jest nic innego jak odwet, zemsta za to, co się stało.
Und die Russen
Co więcej, jak twierdzi szef Wydziału Łączności Dowództwa Sił Powietrznych Ukrainy, Rosja zmodernizowała swoje rakiety balistyczne Iskander-M, którymi uderzają między innymi w Kijów, ale też i inne miasta.
Бо саме ракети, які атакують по балістичній траєкторії «Іскандер-М», були удосконалені, модернізовані.
Pociski przeciwnika, które atakują wzdłuż trajektorii balistycznej Iskander-M, zostały ulepszone i zmodernizowane.
Йдеться про ліквідацію радіолокаційних пасток, які кожна там ракета може вистрілювати під час заходу на ціль.
Mówimy o odpaleniu pułapek radarowych, które każdy pocisk może odpalić podczas zbliżania się do celu.
Відповідно, системи «Петріот», які мають перехопити ціль, ну, можуть не, не так ефективно спрацьовувати, як нам того хотілося.
W związku z tym systemy Patriot, które mają przechwycić cel, mogą nie być tak skuteczne, jak byśmy tego chcieli.
Ну і, власне, інше політ балістичної ракети власне, квазібалістичній траєкторії, коли ракета під час польоту не летить по прямій, отак як падає, так, а летить, власне, здійснює Відповідні маневри.
Inną kwestią jest lot pocisku balistycznego po quasi-balistycznej trajektorii, kiedy pocisk nie leci w linii prostej, tylko leci i wykonuje jakieś manewry.
І в системі Петріот, яка збиває балістику, власне, вираховує програма точку перехоплення ракет проти ракети важче ту точку передбачити, де саме буде, і тому це нагадую, ускладнює, не унеможливлює, а ускладнює роботу системи.
A w systemie Patriot, który zestrzeliwuje rakiety balistyczne, oblicza program przechwycenia pocisku przeciwko pociskowi. I trudniej jest przewidzieć, gdzie on będzie. Tak więc przypomnę, jest to trudna sytuacja, nie niemożliwa, ale skomplikowane działanie systemu.
Я думаю, що наші партнери вже над цим працюють, щоб власне і ці рішення були удосконалені в користь системи.
Myślę, że nasi partnerzy już nad tym pracują, tak aby te decyzje można było poprawić z korzyścią dla systemu. Tymczasem jednak szef M S Z Rosji Siergiej Ławrow przekazał podczas konferencji prasowej, że po wymianie więźniów, która właśnie się zaczęła, Moskwa przedstawi Ukrainie własny plan pokojowy.
Мы, еще раз подчеркну, также привержены тем договоренностям, которые были достигнуты недавно в Стамбуле между делегациями России и Украины.
Podkreślam to jeszcze raz. Jesteśmy również zobowiązani do przestrzegania porozumień osiągniętych niedawno w Stambule między delegacjami Rosji i Ukrainy.
Мы завершаем наши предварительные работы по составлению списка для обмена военнопленными по принципу тысяча на тысячу.
Finalizujemy też prace przygotowawcze do sporządzenia listy wymiany jeńców wojennych na zasadzie tysiąc na tysiąc.
И мы активно работаем над второй частью договоренности, которая предусматривает подготовку каждой из сторон проекта документа с изложением условий достижения устойчивой, долгосрочной, всеобъемлющей договоренности о урегулировании.
Aktywnie pracujemy też nad drugą częścią uzgodnień, która obejmuje przygotowanie przez każdą ze stron projektu dokumentu określającego warunki osiągnięcia trwałego, długoterminowego, kompleksowego porozumienia regulacyjnego.
И сейчас, как только завершится обмен военнопленными, мы готовы будем передать украинской стороне проект такого документа, который российская сторона сейчас завершает.
A teraz, jak tylko wymiana jeńców wojennych zostanie zakończona, będziemy gotowi przekazać stronie ukraińskiej projekt takiego dokumentu, który strona rosyjska właśnie finalizuje. A o wspominanej wymianie jeńców poinformował też Wołodymyr Zełenski w swoim codziennym wystąpieniu wideo.
Головне, відбувся обмін.
Najważniejsze, że doszło do wymiany.
Це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині.
Jest to pierwszy etap największej wymiany uzgodnionej w Turcji. W rzeczywistości jest to jedyny znaczący wynik spotkania w Turcji.
Фактично єдиний значний результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують.
Wszystko inne jest blokowane przez Rosjan.
Поки що.
Wciąż blokują wszystko inne, ale powrót naszych ludzi jest tym, nad czym zawsze pracujemy.
Але повернення наших людей – це, це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх.
Jestem pewny, że zwrócimy wszystkich. Każdego obywatela, każdego ukraińskiego wojskowego i ukraińskiego cywila, wszystkich ukraińskich zakładników, którzy są przetrzymywani w Rosji.
Кожен наш громадянин, кожен український військовий, всі українські заручники, яких утримують в Росії. Ми всі їх маємо визволити.
Musimy ich wszystkich uwolnić.
Сьогодні вдома майже чотириста людей, триста дев'яносто – це військові та цивільні.
Dziś w domu jest prawie czterysta osób, trzysta dziewięćdziesiąt z nich to wojskowi i cywile.
Завтра і післязавтра теж наступні етапи.
Jutro i pojutrze będą kolejne etapy. Formuła to tysiąc za tysiąc.
Формула тисяча на тисячу.
Jestem wdzięczny wszystkim i całemu naszemu zespołowi zaangażowanemu w tę wymianę.
Я вдячний всім і всій нашій команді, яка залучена до реалізації обміну.
Jestem również wdzięczny wszystkim naszym żołnierzom na linii frontu, którzy zaopatrują Ukrainę.
І обов'язково дякую всім нашим воїнам на фронті, які забезпечують поповнення для України.
Jednak mimo tego Zełenski kolejny raz zaapelował do Zachodu o nałożenie kolejnych, jeszcze ostrzejszych sankcji na Rosję.
Нові санкції проти Росії потрібні.
Potrzebne są nowe sankcje wobec Rosji.
Я дякую кожному і кожній, хто це адвокатує і підтримує.
Dziękuję wszystkim, którzy to popierają i nas wspierają.
Ще кілька речей.
Dzisiaj wyróżniłem kilka innych rzeczy dla Marines w dniu ich święta zawodowego.
Відзначив сьогодні державними нагородами морських піхотинців у їхній Професійний день. Кожна бригада морської піхоти – це гордість.
Każda brygada Marines jest powodem do dumy. I jest to naprawdę zasłużone.
Це дійсно заслужено.
W sieci pojawiły się też wzruszające relacje z powrotu ukraińskich więźniów do domu, gdzie dzwonią do swoich bliskich, informując o ich powrocie. Powiedz nam jeszcze raz, czekaliście na nich? Tak, czekaliśmy. Słyszałaś już go, czy nie? Słyszałam. Co powiedział? Powiedział, że przyjedzie, że jest zdrowy, więc nie powinniśmy się martwić. Wszystko będzie dobrze. Zaczęłam płakać, powiedział, żebym nie płakała. Wszystko będzie dobrze. Ale czekamy na niego. Bardzo chcemy go zobaczyć, przytulić, pocałować, powiedzieć mu, jak bardzo go kochamy. Jak długo czekaliście? Rok i osiem miesięcy. Głos w tej sprawie zabrał też ukraiński minister obrony Rustem Umerow, który jednocześnie potwierdził, że w nadchodzących dniach dojdzie do kolejnych dużych wymian więźniów.
За домовленостями
Tak jak uzgodniono w Stambule, uzgodziliśmy się zwrócić i wymienić tysiąc za tysiąc.
домовилися і на тисячу.
Dzisiaj rozpoczynamy ten proces wraz ze wszystkimi instytucjami pod pieczęcią prezydencką, które są zaangażowane w wymianę i zwrot.
До обміну поверненню працювати,
Pracowaliśmy jako zespół i rozpoczęliśmy ten proces.
повертати
Zwracamy cywilów i wymieniamy personel wojskowy, mężczyzn i kobiety.
чоловіків і жінок,
Wszyscy jeńcy wojenni zostaną zwróceni. Wszyscy więźniowie polityczni zostaną uwolnieni. Dlatego będziemy pracować nad tym procesem przez kilka dni.
працювати декілька днів.
Proszę o wyrozumiałość i zachowanie ciszy, podczas gdy zespół będzie pracował.
Вашого розуміння і притримувати працює команда.
Tak też się stało, o czym poinformował Wołodymyr Zełenski za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych. Kolejnych trzystu siedmiu ukraińskich obrońców wróciło do domu. Dzisiaj jest drugi dzień wymiany w formacie tysiąc za tysiąc, który udało się dogadać w Turcji. Tylko w ciągu tych dwóch dni zwrócono już sześćset dziewięćdziesiąt siedem osób. Jutro czekamy na kontynuację, przekazał Zełenski. Dalej jednak szef rosyjskiej dyplomacji mówił o, cytuję, wyzwoleniu całej Ukrainy, czyli o niczym innym jak o zajęciu całego kraju, co raczej nie pobudza nadziei na szybki koniec wojny.
Мы не можем оставить
Podkreślam to jeszcze raz. Jesteśmy również zobowiązani do przestrzegania porozumień osiągniętych niedawno w Stambule między delegacjami Rosji i Ukrainy.
правительство
Finalizujemy też prace przygotowawcze do sporządzenia listy wymiany jeńców wojennych na zasadzie tysiąc na tysiąc.
каким-то образом будет достигнута договоренность о прекращении
Aktywnie pracujemy też nad drugą częścią uzgodnień, która obejmuje przygotowanie przez każdą ze stron projektu dokumentu określającego warunki osiągnięcia trwałego, długoterminowego, kompleksowego porozumienia regulacyjnego.
границ Российской Федерации
A teraz, jak tylko wymiana jeńców wojennych zostanie zakończona, będziemy gotowi przekazać stronie ukraińskiej projekt takiego dokumentu, który strona rosyjska właśnie finalizuje. Co więcej, zastępczyni szefa biura prezydenta Zełenskiego Irina Wereszczuk przekazała, że do wojny należy przygotowywać już od małego.
Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго.
Wszyscy musimy zrozumieć, że wojna trwa długo, będzie zawieszenie broni lub nie, będą porozumienia pokojowe lub nie.
Чи буде перемир'я, чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не буде.
Rosja pozostaje naszym wrogiem przez dziesięciolecia, jeśli nie przez stulecia.
Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Ми повинні переналаштувати свою свідомість і суспільну свідомість для того, аби дати відсіч у кожну хвилину.
Musimy przekalibrować naszą świadomość i świadomość społeczną, aby walczyć w każdej chwili.
І якщо, коли ми будемо готові, війна закінчиться і не буде повторюватись знову.
A jeśli i kiedy będziemy gotowi, wojna się skończy i już się nie powtórzy. Jeśli Rosja wie, że nasze społeczeństwo jest gotowe do oporu, że wszyscy rozumiemy naszą rolę i miejsce, że jesteśmy gotowi do walki i że każdy dom będzie strzelał, a ziemia będzie płonąć pod nimi.
Якщо Росія буде знати, що наше суспільство готове до спротиву, що ми всі розуміємо кожен свою роль та місце, що ми готові дати відсіч і буде стріляти кожна хата, під ними буде горіти земля, вони не будуть наступати.
Wtedy nie zaatakują, zrozumieją, że zginą tutaj i zostaną wzięci do niewoli.
Вони будуть розуміти, що вони тут загинуть і будуть взяті в полон.
Taka jest nasza strategia i uczymy się jej w szkole.
Це наша стратегія, ми її закладаємо зі школи.
Tak, nasze dzieci muszą się przygotować, muszą wiedzieć, czym jest wojna, ponieważ wszyscy w niej żyjemy.
Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо.
Nie ma potrzeby temu zaprzeczać.
І не треба цього заперечувати.
Dalej szef rosyjskiego M S Z, można powiedzieć, że już tradycyjnie uderzył w zachodnich przywódców, twierdząc, że postawili oni całą swoją reputację na wciągnięcie Europy w wojnę z Rosją. Teraz, jeśli przeanalizujemy te oświadczenia i inne informacje o kursie politycznym, który jest realizowany w Londynie, w Paryżu, w Berlinie, w Brukseli, w stolicach bałtyckich i w Warszawie, to jasne jest, że nie mogą już dłużej odpuścić tego zadeklarowanego celu. A w Warszawie jest jasne, że po prostu już postawili całą swoją reputację na wciągnięcie Europy w wojnę z Rosją. Aby uzbroić Europę pod tym preferencyjnym warunkiem. Jak wiadomo, chcą to zrobić do dwa tysiące trzydziestego roku i na ten cel zostaną przeznaczone ogromne sumy pieniędzy. Kanclerz Niemiec Merz powiedział, że jego celem jest ponowne uczynienie Niemiec najważniejszą siłą militarną w Europie, z największą konwencjonalną armią. To wszystko są jasne sygnały, myślę, że patrząc wstecz na historyczne precedensy, jeśli spojrzymy wstecz na historię, maluje to bardzo zły obraz. W Europę uderzył także Donald Trump, ponieważ zagroził ponownym zaostrzeniem wojny handlowej, naciskając na wprowadzenie od pierwszego czerwca pięćdziesięcioprocentowych ceł na towary z Unii Europejskiej.
Nie szukam porozumienia, to znaczy ustaliliśmy umowę, jest na poziomie pięćdziesiąt procent, ale znowu nie ma taryfy, jeśli zbudują tu swój zakład.
But again, there is no tariff if they build their plant here. Now, somebody comes in and wants to build a plant here, I can talk to them about a little bit of a delay.
Teraz jeśli ktoś przychodzi i chce zbudować tu fabrykę, mogę z nimi porozmawiać o niewielkim opóźnieniu.
But, uh, you know, while they're building their plant, which is something I think it would be uh, appropriate, maybe.
Ale wiesz, podczas gdy oni zbudują swój zakład, który jest czymś, co myślę, że byłoby właściwe.
We'll determine that.
Być może ustalimy to. Czy Unia Europejska może coś zrobić?
I don't know. We're gonna see what happens.
Nie wiem, zobaczymy, co się wydarzy.
But uh, right now it's going on June first, and that's the way it is.
Ale w tej chwili dzieje się to pierwszego czerwca i tak to wygląda.
No, they haven't treated us properly.
Nie potraktowali nas właściwie.
They haven't treated our country properly.
Nie potraktowali naszego kraju właściwie.
Uh, they banded together to uh, take advantage of us.
Połączyli siły, by nas wykorzystać.
And people behind me know because they had some of that with their industry.
Ludzie stojący za mną wiedzą o tym, ponieważ mieli z tym do czynienia w swojej branży.
But uh, generally, you know, we signed a great deal with uh, uh, United Kingdom.
Ale ogólnie rzecz biorąc, podpisaliśmy świetną umowę z Wielką Brytanią. Mamy wiele innych umów, które są gotowe do podpisania.
We have numerous other deals that are ready to be signed. We have, we've signed a deal with China.
Podpisaliśmy umowę z Chinami. Mamy kilka naprawdę niesamowitych umów.
We have uh, some really amazing deals.
Ale Unia Europejska, jej jedynym celem było zaszkodzenie nam.
But the European Union, I think the sole purpose was really to, not to hurt us, but to take advantage of us.
Lub żeby nas wykorzystać. Nie damy się wykorzystać.
And we're not gonna be taken advantage.
A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski, ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.